Dramat piłkarza Tottenhamu. Jan Vertonghen doznał wstrząśnienia mózgu i wielka krytyka Krzysztofa Piątka. Włoskie media nie pozostawiają na Polaku suchej nitki. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś m.in. podsumujemy sobie wczorajszy mecz Champions League. Karygodne zachowanie Anthony'ego Martiala przed spotkaniem z Chelsea. Najwyższe odznaczenie dla Leo Messiego. Kolejna kompromitacja PSG, przegrywają ligowe starcie. A na sam koniec sędzia wyrzucił sędziego z boiska. Zanim przejdziemy dalej, mam dla Was konkurs, w którym możecie wygrać taką właśnie oto piłkę, jaką widzicie na ekranie. O wszystkim, co trzeba zrobić, aby ją wygrać, dowiecie się z kolejnego filmu. Ale pamiętajcie, że konkurs jest tylko dla widzów tego kanału, więc jeżeli jeszcze do nas nie dołączyłeś, zachęcam Cię, abyś zrobił czy też zrobiła to już w tej chwili. Zapewniam Cię, że naprawdę warto. A teraz zapraszam do oglądania. Champions League wkroczyło w decydującą fazę. Zaczęliśmy od fazy grupowej. Odpadły tam najsłabsze drużyny, ale i tam nie brakowało emocji. Zobaczyliśmy m.in. comeback Manchester United w spotkaniu z Juventusem, a po meczu taką celebrację wygranej Jose Mourinho. Faza pucharowa uraczyła nas wielkimi sensacjami. Z rozgrywkami pożegnał się m.in. Real Madryt, PSG czy Juventus. Wczoraj mieliśmy przyjemność zobaczyć pierwszą półfinałową parę. W niej zmierzył się Tottenham z Ajaxem Amsterdam. Bukmacherzy stawiali na angielski zespół, jednak wielu ekspertów i kibiców przekonywało, że to Holendrzy są faworytami tego starcia. Uzasadniali to brakiem Harry'ego Kane'a, fatalną formą Dele Alliego oraz tym, że Ajax jest w fenomenalnej formie i wielkim gazie. No i się nie mylili. Wczorajszy mecz w Londynie zakończył się wygraną Ajaxu 1-0. Jeszcze kilka tygodni temu mało kto stawiał na Ajax. Tylko nieliczni widzieli w nim czarnego konia tych rozgrywek. Spotkanie od samego początku trzymało w napięciu. Pierwszy jedyny gol padł w 15 minucie. Piękną tiki-takę zagrali piłkarze Ajaxu, a obrona Tottenhamu w zupełności się pogubiła. Ziyech podał do Van de Beeka, a ten miał dużo czasu, aby władować piłkę do siatki. Zobaczcie sami. W pierwszej połowie doszło do bardzo niebezpiecznego zdarzenia z udziałem obrońcy Tottenhamu Jana Vertonghena. Ucierpiał w starciu z bramkarzem Ajaxu Andre Onaną. Chciałbym pokazać wam nagranie oraz zdjęcia z tego zdarzenia, jednak miałem już przygodę z YouTube'em, że na film zostało nałożone ograniczenie wiekowe 18+, tylko dlatego, że piłkarz miał na czole trochę krwi. Dlatego kolejny raz wolę nie ryzykować. Zdjęcia z tego zdarzenia znajdziecie u mnie na Instagramie Landri i Ty. Link w opisie tego filmu. Jeśli już tam będziecie, napiszcie komentarz, że jesteście z filmu, a ja na pewno polajkuję wasz komentarz. W każdym razie Vertonghen wrócił na boisko, ale po chwili okazało się, że nie będzie w stanie rywalizować dalej. Musiał definitywnie opuścić plac gry. To działo się poza linią boczną boiska. Nie wygląda to dobrze.
Po badaniach okazało się, że doszło do wstrząsu mózgu. Druga połowa nie przyniosła zmiany rezultatu. Choć według statystyk to Tottenham miał przewagę, stwarzał więcej sytuacji, oddawał więcej strzałów na bramkę rywala, to nie potrafił odwrócić losów tego meczu. Wynik 1-0 dla Ajaxu jest bardzo dla nich korzystny. Spowodowane jest to faktem, iż uzyskali go na terenie rywali. Teraz Tottenham będzie musiał zagrać być może mecz tego sezonu, aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Tottenham skazywany był na porażkę z Manchesterem City, ale jednak to oni grają w półfinale, a nie obywatele. Sprawia to, że nie możemy przekreślać szans kogutów. Jednak jeśli Ajax zagra w finale, będzie to ich pierwszy finał od 1996 roku. Drugi fakt, który sprawia, że byłoby to bardzo wyjątkowe wydarzenie, to to, że Daley Blind jest ich najdroższym piłkarzem. Zapłacili za niego 16 milionów euro Manchesterowi United. Reszta piłkarzy była tańsza albo są wychowankami klubu. Przed meczem doszło do bardzo ciekawej wymiany zdań pomiędzy trenerami obu klubów. Mauricio Pochettino zarzucił, że jego drużyna miała mniej czasu, aby przygotować się do tego meczu. To nie jest narzekanie, to jest po prostu niesprawiedliwe, takie są fakty. Gdybym był w odwrotnej sytuacji i miał cały tydzień na przygotowanie się do tego pojedynku, to pomyślałbym, że to niesprawiedliwe dla nich. Na te słowa postanowił odpowiedzieć Erik ten Hag. My gramy w Eredivisie, gdzie otrzymujemy 10 milionów euro z tytułu praw autorskich do transmisji telewizyjnych. Oni grają w Premier League i dostają 200 milionów euro. Czy to cały czas jest niesprawiedliwe dla nas, czy dla nich? Każdy spotyka się z innymi okolicznościami, z którymi musi sobie radzić. A co wy sądzicie o tych słowach? Dajcie znać w komentarzu. Od dwóch albo trzech filmów nie przygotowałem dla was żadnej zagadki, tak więc dziś to naprawimy. Zagadka może i do najprostszych nie należy, ale kto lepiej sobie z nią poradzi jak nie wy? Waszym zadaniem jest odgadnięcie piłkarza. Gra w lidze włoskiej, ma polskie i włoskie korzenie, a urodził się na innym kontynencie. To jak? Dacie radę? Ja jestem o tym przekonany. Powodzenia, a na wasze odpowiedzi czekam w komentarzach. Kibice Czerwonych Diabłów są niezadowoleni z obecnej sytuacji, jaka panuje w klubie. Szczególnie obrywa się zawodnikom za to, że nie widać u nich starania, zaangażowania czy woli walki. Za czasów Sira Alexa Fergusona takie podejście piłkarzy było nie do pomyślenia. Jeżeli się nie starałeś, mogłeś być pewny, że długo nikt cię na boisku nie zobaczy. Fani Manchester United nie pozostawili suchej nitki na Anthony Martialu. Został on nagrany przez jednego z kibiców podczas rozgrzewki przed arcyważnym meczem z Chelsea. Zobaczcie, co Francuz robił przez blisko minutę.
Jego rozgrzewka była spowodowana tym, że nie znalazł się w wyjściowej jedenastce na ten mecz. Mimo że uważałem go za wielki talent, to takie zachowanie jest poniżej krytyki. Zawodnik na takim poziomie, w takim klubie nie może tak się zachowywać. Takie zachowanie to poziom maleńkich dzieci, które nie dostają tego, czego chcą. W moich oczach wiele stracił. A co wy sądzicie o takim zachowaniu? Czy powinny zostać wyciągnięte w stosunku do niego jakieś konsekwencje? Leo Messi jest piłkarzem, którego zapamiętamy prawdopodobnie na zawsze. On już teraz jest legendą nie tylko FC Barcelony, nie tylko La Ligi, nie tylko reprezentacji Argentyny, ale całej piłki nożnej. Zna go chyba każdy. Jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych osób na świecie. Dziennikarz Przeglądu Sportowego Jakub Kręcidło pisze, że Leo Messi otrzyma najwyższe odznaczenie w Katalonii. Chodzi o Krzyż Świętego Jerzego. Pan Jakub także podaje uzasadnienie. Leo Messi zostanie wyróżniony za niesamowitą karierę sportową, w trakcie której jest uważany za najlepszego piłkarza w historii. Przyjechał do Katalonii jako dziecko prosto z Argentyny, by dołączyć do juniorskich drużyn FC Barcelony. W sporcie tak popularnym jak futbol Leo Messi jest wzorem kluczowych wartości jak skromność, uczciwość, chęć nauki i rozwoju, kreatywność, wzajemny szacunek i praca na rzecz grupy. Stworzył fundację Leo Messiego, która wspiera dzieci i młodzieży. Współpracował z wieloma centrami medycznymi w całej Katalonii, a także bardzo angażował się w pomoc szpitala dziecięcego w Barcelonie, w którym zaangażował się w pomoc w budowie centrum onkologicznego. Tak więc wielkie gratulacje dla Leo Messiego. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest FootballTeam.pl. Football Team to polski przeglądarkowy menadżer piłkarski, w którym tworzysz i rozwijasz własnego zawodnika. Zakładasz lub dołączasz do drużyny i rywalizujesz przeciwko innym w ligowych rozgrywkach. Gra wyszła na początku tego roku i dynamicznie się rozwija. Dlatego jeśli jesteś fanem piłki nożnej, warto się zainteresować. A rejestrując się z linku poniżej, mocno wspierasz ten kanał, dzięki czemu mogę wypuszczać filmy częściej i lepszej jakości. Dodatkowo warto pamiętać, że będę zakładał własną drużynę, więc im wcześniej założysz konto, tym lepiej. A i jeszcze jedno, bo bym zapomniał, rejestrując się z linku poniżej dostajesz 200 energii na start. PSG znowu się skompromitowało, tym razem przegrali z Montpellier 3-2. Przegrali 3 z 5 ostatnich spotkań i jedno zremisowali. Jak na mistrza Francji to bardzo słabo. Ich kibice na pewno lepiej zapamiętaliby ten sezon, gdyby ich piłkarze byli skoncentrowani do samego końca. Mimo wygrania ligi to tego sezonu nie mogą zaliczyć do udanych, szczególnie jeśli chodzi o występ w Champions League.
Krzysztof Piątek ma niemałe problemy. Włoska prasa pisze o zadyszce, rozregulowanym celowniku i wyczerpaniu materiału. Polak nie trafił do siatki rywali od 4 spotkań. Ostatnia porażka z Torino dobiła Milan. Przegrali 2-0 i stracili prawdopodobnie szansę na występ w Champions League. To teraz okazuje się, że prawdopodobnie nie będą mogli zagrać w żadnych rozgrywkach europejskich. Atalanta pokonała Udinese i zepchnęła Milan dopiero na 7. pozycję. Fakt, że różnice punktowe są minimalne, ale w ostatecznym rozrachunku mogą okazać się kluczowe. Prawdopodobnie po tym sezonie ze stanowiskiem menadżera pożegna się Gennaro Gattuso. Władze klubu nie są zadowolone z jego pracy, jednak pozwolą mu dograć ten sezon do końca. Pojawiły się plotki, że Krzysztof Piątek decyzją trenera miałby już nie zagrać w podstawowym składzie Milanu w tym sezonie. Gattuso ma uważać, że potrzebuje on odpoczynku od futbolu. Warto jednak zauważyć, że środek pola Milanu praktycznie nie istnieje. Nie stwarza dogodnych sytuacji Piątkowi, aby ten mógł wykorzystać danemu sytuację. Do zabawnej sytuacji doszło w Portugalii. W 56 minucie gra została przerwana. Do szatni musiał zejść arbiter boczny. Spowodowane to było jego potrzebą skorzystania z toalety. Po powrocie arbitra bocznego arbiter główny w ramach żartów wlepił mu czerwoną kartkę. Ale spokojnie, mecz został rozegrany do końca. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i dzwoneczku. Dzięki temu na pewno nie przegapicie kolejnego konkursu. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.